O, tutaj chyba wykot będzie, ale nie wiem. No, zaraz dostanie to jeść. Tu są te młode. Sobie czekają już. No. Czekają na śniadanie. To zaraz dostaną. Tu też te młode. O. Wielkie. O, a tutaj też ich jest pełno. I jeszcze dzisiaj porobiłem tą przyczepkę moją do roweru. O, takie koła i są większe. Nie wiem, jaki to jest rozmiar tych kołów, ale są na pewno większe i są wyższe. No ale tutaj bieżnik jest lepszy i stan opony, bo to nie są takie stare opony. Tamte tu były starsze. O, już tyle jest zrobione. Tutaj są popękane. A tu jeszcze nie wiem, co będę robił, bo zobaczymy. Jak coś będę robił, to będzie jutro na odcinku. No, jutro będzie odcinek i na razie.